Cześć.
Cześć.
Dzisiaj robimy taki filmik, że się... Boże, się przebierzemy jakby i będziemy udawać, że jesteśmy hakerem.
Tak. I właśnie ktoś nam napisał, że jak się stać V I P-em, to możemy napisać, żeby podać. Jak się stały, sta, stałaś V I P-em.
Stałaś V I P-em.
No to właśnie, jeśli chcesz, możemy ci zrobić.
No, co napiszemy?
Może tak napiszmy, jeśli chcesz, możemy ci zrobić. Poczekamy na odpowiedź, no i właśnie to jest takie...
Hakerskie. Ale jeszcze się zaraz przebierzemy.
Czemu napisałaś jest?
Jeśli chcesz, może...
Hyc. Mo mogę ci zrobić.
Dobra.
Dobra, gites i teraz się idziemy przebrać. Mm. Lux, look.
A czemu lub?
Look.
A ja umiem.
No poczekaj, ja chcę, ja chcę. I tym, i razem tak.
Hmm.
Tam w tle, sorry za hałas w tle, no.
Muszę trzymać.
I tak, y, może jakie spodnie? Dobrze napisał. Um, dobra, to,
Napisał dobrze. To napis podaj masło.
to,
Bo hasło się zakratkuje.
podaj masło.
Piotrek!
<laughs> Ej, a najlepsze, ej, a najlepsze jak ostatnio tak napisałam koleżance, to ona sam, sama idź do kuchni sobie weź.
Podaj masło. Okej. Mm, dobra, może takie te na poliku, takie wiecie. Boże, Maja!
Ale ja chciałam...
Weźmiemy sobie to coś. Takie, wiesz.
Pudelko.
To. Nie, to tak się nie.
Weź, takie jakby, no nieważne.
Mati dwanaście.
Mati.
Okej. A nie, nie pisałam Mati. Nie wiem, źle przeczytałam. Takie coś może?
Malti dwanaście.
Tak, ale nie, bo to jest ładne, kurde. O tak.
Ej, weź ściągnij włosy, będzie bardziej taka zamaskowana. Pięknie. Jeszcze te kolczyki.
I kolczyki. I może zdejmę to. Takie.
Co?
No. I te buty. Dobra, okej.
Już bądźcie cicho, bo Fifi zasnął.
Lol.
Już Fifi zasnął.
Dobra, i teraz... Y...
Jeszcze może naciśnij to ubierz.
Ej, bądźcie już cicho, bo Fifi zasnął.
No. I robimy tak. Ubierz.
Schodzisz tu, Piotr? Ej, on za...
Gites.
Ej, on zasnął.
Sorry za takie hałasy w tle.
Ale wchodzisz?
Gites. I teraz tak. Jak będą do nas pisać, to robimy...
Ej, on zasnął.
To robimy <laughs> hakerskie. Dobra. B R A. Okej, i teraz <laughs> mamy jego hasło.
I teraz daj, ja wiem co zrobimy, żeby się nie, żeby się stąd nie wylogowywać, weźmiemy tutaj. Tu napiszemy M S P. Zaraz. Już tutaj jak on się nazywał. Boże, czemu ja to
Było nas widać. A tam trudno.
Ała!
Bard.
Bart jeden, dwa, trzy, cztery chyba. Coś tam. Bard.
B, A.
Arydy.
Um, kurde, nie mogę tu ry. Rydy. Czemu tylko ba?
Ej, serio, jesteśmy jak hakerzy, kurde.
Ba. Ry. D. Ja znam hakera. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery. I...
Czemu zrobiłeś pamiętaj mnie?
Nie wiem.
O fuck, <laughs> shit. Ej, ale serio kradniemy konto. Ale nie, ogólnie to jak już to zrobimy wszystko, żeby on się tak trochę wystraszył, nie zmienimy mu hasła, tylko mu podamy, że niby nie umiemy tego zrobić, że się nie da.
Mm. Tak. Mm.
No i jak widać,
Ej, czekaj. To sprawdzamy coś.
sprawdzimy mu takie różne.
Oh my god, jak my tu wyglądamy.
Gdzie?
Gdzie jest mordo?
No.
Maja.
No jak?
Sorry, że tutaj może będzie trochę przeszkadzać, bo weszedł sobie na konto. I zmieńmy mu na chwilę hasło.
Po co?
Na chwilę potem ten.
Dobra.
Na chwilę potem <laughs> zmienimy na to, na to co ma, miał.
Nie, dobra, poczekaj. Nie.
Czekaj.
Coś tutaj.
H. Ale on teraz zmieni hasło. H. M. I. A. E.
Chciał...
Chciały. Wipa. Chciałeś wipa.
Sorry, że to mówieczkę i takie tam w tle.
Owieczka. Owieczka i śmiejący się mały chłopczyk.
Dobra, Bart, jakie tam było hasło?
Bart.
Aha. Hasło. Dobra, wchodzimy.
Sorry, zaraz.
Chyba, że zmienił hasło. Nie, nie.
Nie, on jest głupi.
Czemu? Nie zmienił, ale głupek.
Ja to na chwilę mu zmienił, zaraz znowu tak zrobi. Na chwileczkę.
Hej, idę sobie.
Boże, ten dźwięk mnie przeraża.
Mnie też. Jesteśmy hakerami.
Hakerzy tak mogą.
No właśnie.
Jeśli jesteście tacy, o, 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 pijacy.
Patrz te Maja, no.
O nie.
Chciałeś wziąć to od nas.
A.
<laughs> No, odpiszę. No. <laughs> No co?
To jest piękne.
Jakoś nie...
To jest piękne ogólnie.
Ma tylko trzy złote, naprawdę? What też.
<laughs> Co? I siódmy level. Ja mam dwunasty.
Serio?
No, niedawno zrobiłam.
Hmm. Ja mam dziesiąty, a niedługo będę miała jedenasty.
A ja dziewięć.
O, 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 coś do nas doszło, coś do nas doszło. Aha. To, co ja napisałam.
Hmm.
Okej?
No. Wiem. W I E. Ej, on chyba... Nie, o, o nie. Dobra. Chyba poszedł. Dobra, możemy mu...
Piszemy sami ze sobą.
O, wiem, napiszę, <laughs> jestem hakerem.
Maja, może ja będę słuchał, bo ja chcę się bawić chowanego. Może zrobimy namiot?
Co?
Nie. Jak może zrobimy namiot. Nikola, znaczy Klara,
Napisałam, jestem hakerem.
Przynajmniej my wiemy, co napisać.
Klara, możemy swoje konto zrobić tutaj namiot?
Co? Tak, możecie.
Tak.
Um, dobra, i co teraz dalej? Ups, oj, coś się stało.
Dobra, Piotrek, zajdziemy na chwilę
Ojć.
Oj, muszę mu szybko napisać, że żart.
tutaj do mnie.
Vipa robimy.
A się tutaj jest miejsce.
I a robimy.
Robi.
Dobra, i co teraz będzie? Uuu, wylogował się.
I zmienił na chwilę to hasło. Potem mu zmienimy na takie, jakie miał.
No dobra. Ej, no.
Ale nie, też musimy to napisać. Nie napisać.
Dobra, ja napiszę.
Jest taki głupi, że hasło. Wiesz, teraz napiszesz do nas.
Filipa Paruwa. Filipa Paruwa ble.
Na H W I L E Z M I N I M M hasło.
Piotrek!
Zmień hasło. On ciągle włazi po szybu.
Jaka dupa.
Właśnie widać nas.
No ej!
Piotrek! Wyłaź.
Hard. Jeden, dwa, trzy.
Albo nie musisz, tutaj będzie takie coś do wychodzenia, okej?
I weź ty potrzymaj chwilę, bo ja mam już dość.
Okej. Tutaj się wychodzi.
Chyba kurde zmienił hasło, a nie.
Tu.
Dobra, dobra.
Ojej, okej.
Szybko zmieńmy od razu.
Szybko, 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 szybko.
A tutaj co będzie?
Aha.
O, weszedł.
Tutaj też jeszcze będzie tak zamknięte.
Ma...
Dobra, dalej skręgło.
Sorry, że ten filmik jest taki niby hakerski, ale jakiś taki dziwny.
Mm.
Ale wiecie, tak naprawdę to my nie jesteśmy hakerami.
No nie mam.
Szybko, proszę cię.
Ustawienia. Zmień hasło.
Zmień hasło. Czekajcie.
O kurde.
Ania, powiedz, że nie możemy.
Nie, nie mogę wejść.
Bo nie.
Powiedz, że są u nas siostrzeńce.
Bo się przygotowywuję do komunii.
Nie powiedz, że są u nas siostrzeńce i musimy z nimi być.
Do komunii?
Powiedz, że są z nami siostrzeńcy i musimy z nimi być.
Pa.
O.
Nie.
Ale Piotrek, wyjdziesz, bo tutaj
Dobra, zmienimy hasło.
Dobrze. On, oni kapitan.
Liter, zachowaj nowe hasło.
Okej.
Zmienione.
Piotrek!
I teraz mamy farta. Możemy...
Jakie hasło jest?
Oni, oni kapitan. Okej. A Piotrek. Oni kapitan.
N I E.
Okej.
Halo? Halo? Serio? A to sorry. Nie, ona jest u siebie w domu. No musimy tam poćwiczyć klęczenie, bo ja źle klęczę. Tak, i musimy jeszcze przymierzyć al- alby. I nauczyć się modlitwy.
Hej, co ty robisz? Trochę tak.
Nie wiem, może potem wyjdziemy.
Sorry, że za takie turbulencje z tej kamery.
No nie wiem co. A my tutaj robimy, chcesz szukać?
Ej.
Co? Czy ja szukać?
I tak, następne.
Sorry za rękę.
Wszystko zrobiliśmy.
A przeczytać ten.
Już. Co?
Poczta. Hello.
Ale sorry, napisałam mu, że się nie da.
Idę liczyć do kibelka, bo chce mi się sikać.
Nie da się.
Buhaha. Bu. Ha, ha, ha. Trzymaj. Powiem, że nie. Halo? Co? Nie wiem, raczej nie, bo jeszcze się muszę nauczyć. No nie.
A.
O Boże, ta koleżanka jest wkurzająca.
Ej, my tutaj... A nie, do... on weszedł.
Szukam!
No.
Co?
Ostatnio koleżanka mi też zmieniła na chwilę hasło, a potem je oddała.
No dobrze, to już nasz cały hakerski odcinek. Strasznie turbulencje były, wszystkie głupie rzeczy takie.
No.
I teraz...
Ale myślę, że też wy, jeśli chcecie jakieś konto, to weźmiecie je.
Ej, i ha, i pokażę wam, jak się robi pusty, pustą jakby wiadomość. Trzymaj mi, bo chyba pamiętam. Chyba. Czekaj, jak to było? Chwila. Mm.
Szukam!
Takie coś. Kratka chyba. Kratka. To coś. I enter? Nie. Czekajcie, <laughs> muszę sobie przypomnieć.
Dobra, myślę, że większość, większość z nich wie.
Chyba już wiem, tak. Jeden, jeden, jeden.
Ej, to weźcie mi powiedzcie, jak to się robi, bo zapomniałam.
Kratka.
To coś?
Dobrze.
Kurwa. Dobra, to kto wie, to niech mi napisze, bo ja zapomniałam.
Dlaczego nie da się zrobić V I P a?
Dobra, to ja
Napisz mu, że,
Nie ma hajsu.
do
że
Trzymaj, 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 trzymaj.
dziesięciu będę.
masz zbyt mało hajsu, bo to się z M S P bierze?
Nie.
Tak! Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście,
O, przy okazji...
czternaście,
Mm,
dziewięć.
Przy okazji.
pozdrawiamy go. Jeżeli to oglądasz, to widzisz, że to tego nie robimy specjalnie.
Gdzie jest mama?
Piotrek, dawaj laptopa.
Gdzie? No nie ma laptopa.
Nie ma?
No to chyba wszystko.
To nie.
Pa.